Siemaneczko, z tej strony Namba. Dzisiaj będziemy już drugi odcinek z Survivala nagrywać. Więc zapraszam do oglądania i życzę miłego oglądania. Dzisiaj może jeszcze pójdziemy do Trial Chambersów, tylko że zapomniał kordy. Znaczy kordy bardziej ten, gdzie to było. Ale zaraz to może znajdziemy. Jakby co to widzowie, będziemy dzisiaj zdobywać ten pierwszy artefakt, czyli miecz na jednym użyciu. Więc... Ale nie wiem, ale może być byle jaki, ale chyba zrobimy na połowce, no to zrobimy, nie widzowie? Po prostu było jak najłatwiej. Nie będzie trudno tego zdobyć, ale na moje umiejętności to trudno. No. Jak widzicie, zaraz zginę. No i tak myślałem. Dobra, widzowie, się widzimy, jak już zdobędę itemy. Dobra, jesteśmy już z itemami i moje umiejętności w Minecraft są, nie powiem jakie, bo słabe. <clears throat> Nigdy jeszcze nie przeszedłem Minecrafta nawet, więc takie wyzwanie zadałem i będzie w ogóle content z tego na YouTubie, na kanale, więc możecie się spodziewać więcej takich odcinków. Może jeszcze później możliwe, że będzie z kolegami. Zrobię. Może ten survival, nie wiadomo. Kto wie, to wie. No way, no way, no way. Proszę, tylko nie on. Jezu. Dobra, za chwilę będziemy musieli wychodzić na powierzchnię, nie? No już brakuje powoli jedzonka. Czy mam do przepalenia? Nie mam nic do przepalenia. Najgorzej. Dobra, zbierzemy już na ten secik i idziemy. To teraz chyba tu znaleźć diament. O, dobra.
Dobrze, dobrze. 5, potrzebujemy 8 na klatę i tyle. Czyli jeszcze 3 diamenty. Dobra. No nie. Czyli chyba jednak nie pójdziemy do tych Trial Chambersów. A dobra, pójdziemy jednak. To jest... Zrobię sobie Trial Chambers. Chyba tak jakoś to się pisze. Dobra. A w sumie jeszcze nazbieramy redstone, bo będzie potrzebny. A nie do mechanizmu, że do automatycznej przepalarki. Na pewno będzie potrzebny. No, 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 no. No, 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 no way. Please, cut. No. No. No, nie, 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 nie. To ja też myślałem. No.
Jest. Nie. O nie. No way, no. Dobra, widzimy się, jak zabierzemy te itemki i tyle. Dobra, już jesteśmy z itemami. No, trochę się wyrąbałem. <laughs> Tak szczerze mówiąc. Wyrąbałem na prostej. Miałem jedno serduszko. Miałem nerwy szansę. Jezus, już bym znowu dead, serio.
I bet he's not recording.
Zbieram oczywiście trochę jedzonka. Ogórki. Dobra. Dobrze. Zrobić piec. Od kiedy nie mam węgla? Dobra. Trzeba jeszcze węgla. Bo raczej już nie ma. Ale nie mam drewna, no znowu zapomniałem, jak szłem. No way. Serio. Dobra, to i tak już wychodzimy na powierzchnię. Dobra, widzimy się, będziemy już na powierzchni. Dobra, już jesteśmy już prawie na powierzchni. Teraz jeszcze zbieramy sobie węgla i możemy iść na powierzchnię. Dobra. Więc bierzmy się za pierwszy artefakt. No trochę skopię drewienka w sumie na bazę i po prostu stworzymy bazę na te artefakty. Skopiemy trochę drewienka. Więc widzimy się, jak skopię po prostu trochę tego drewna. Dobra, stak nazbierany.
Dobra, widzowie, lecimy budować dziś bazy, ale mi się nie wydaje, że na zimie będzie fajnie. Bo... Albo w sumie jest klimacik, bo jest zima, pada śnieg. To będzie klimacik taki. Dam połowę tego tu. I tak. Taki rozrys domku. Będzie w ogóle to zniszczyć. Tą górkę by przydało się zniszczyć. Zrobimy patyki i skraftujemy łopatę. I rozwalimy. Mamy to i to jest taki... To będzie trzeba było wyłożyć. Nie wiem, czy to nie za mało będzie pieńków, ale... Dobra. Tak, zaczynamy budowę. I właśnie. Zniszczyć, dobra. A, perfekt. Perfekt. Nie wiem. Jeszcze zrobimy sobie pasyki drewna. Dobra. I tak. Będzie jeszcze okna będą. Tutaj będą drzwi w sumie i tak wygląda nasz domek. A tu Dobra. A jeszcze mamy staka, więc by można było jeszcze dorobić dach. Ups. Dobra. No nie sypało z domku. Dobra. I teraz takie dajemy. O. Nie, to w sumie można tak zrobić. O. A to tak. Żeby to nie zabierało tak dużo miejsca. O. I to jest fajne. Ja jeszcze zrobimy taki fajny mechanizm, ale to już potem. Dobra. Więc teraz jest dzień. A w sumie poczekajcie. Mogę wziąć do craftingu, zrobić mieczyk drewniany. Bo on ma ile użyć? 59. Dobra. <laughs> Znalazłem sposób na to. Dobra, widzowie, <laughs> mamy jedno użycie na mieczyku. Teraz nic nie można nim zniszczyć, bo go stracimy. Więc dobra. Robimy skrzynkę. Tabliczkę, jeszcze jedną skrzynkę. Tabliczkę i jeszcze jedną skrzynkę. Dobra. Artefakty. Artefakty i pierwszy jedno użycie. Dobra. Więc już jesteśmy bezpieczni, już może nie będziemy zginąć i więc na razie. To był Nanba. Nara. Bing.